Proszę tutaj pan Rogalski.
Pan Jacek Rogalski.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni parlamentarzyści, szanowni państwo. Kwestia Polaków na Wileńszczyźnie powinna być, tak jak tu było powiedziane, sprawą ogólnonarodowej czy ogólnopolitycznej zgody wszystkich sił politycznych w Polsce, ponieważ Polacy na Kresach, a w szczególności Polacy na Wileńszczyźnie są perłą w koronie naszej wspólnoty narodowej i z tego choćby względu wymaga to tego, aby wsparcie płynące z macierzy było bezwarunkowe dla polskich organizacji, oficjalnych polskich organizacji reprezentujących Polaków, czy na Litwie, czy w innych krajach kresowych. Ja bym chciał na jedną rzecz zwrócić Państwa uwagę, zwłaszcza Państwa parlamentarzystów, ale też przedstawicieli MSZ. Ja się bardzo cieszę z deklaracji pani dyrektor, bo jest to bardzo dobra deklaracja zajęcia się takiego bardziej merytorycznego, szczegółowego tymi kwestiami, problemami zresztą. I to, o czym pan przewodniczący powiedział. Potrzebne jest zapoczątkowanie pewnej woli politycznej w postaci być może uchwały Sejmu, która zapoczątkuje pewien proces uzdrawiania sytuacji, która jest na Litwie. Ja od 20 lat zajmuję się dyskryminacją polskiej mniejszości narodowej na Litwie. I musimy sobie to uświadomić. Polacy na Litwie są dyskryminowani z naruszeniem prawa międzynarodowego i konwencji międzynarodowych. Stąd chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, na jeden fakt. My, jako strona traktatu polsko-litewskiego, ale strona konwencji międzynarodowych, których sygnatariuszami są oba państwa, i Polska, i Litwa, my mamy instrumenty do wyegzekwowania tych zobowiązań traktatowych. Otóż w dyplomacji jedną z podstawowych zasad jest zasada wzajemności. Nie chciałbym jej rozwijać, ona po prostu jest, wszyscy rozumiemy, o co chodzi. Ale druga jest ważniejsza i wynika z prawa międzynarodowego. I tu chciałbym powiedzieć, jako były europarlamentarzysta, że na to powinniśmy szerzej, czy państwo powinni zwrócić szerzej uwagę. To jest zasada pacta sunt servanda. Z pomocą przyjdzie nam tu wszystkim konwencja wiedeńska o prawie traktatów z 1969 roku. Otóż ona mówi wprost. Każda umowa międzynarodowa podpisana i ratyfikowana musi być wypełniona w dobrej wierze, a jej niewypełnienia nie można tłumaczyć przepisami wewnętrznymi. Co to oznacza? Czy prawem wewnętrznym? To oznacza nie mniej, nie więcej, tylko tyle, że nie możemy przyjmować do wiadomości faktu, że na przykład jakaś ustawa w państwie, na przykład na Litwie, nie pozwala na zastosowanie bezpośrednio umowy międzynarodowej, ponieważ jest coś takiego jak supremacja prawa międzynarodowego. A zatem, bazując na konwencji wiedeńskiej o prawie traktatów, te kwestie należałoby poruszyć bilateralnie i wydaje mi się, że ta okrągła rocznica traktatu polsko-litewskiego jest jak najlepszym czasem do tego, aby na poważnie zrobić przegląd wspólnych traktatów, czyli traktatu polsko-litewskiego, ale jeszcze bardzo ważnej konwencji, konwencji ramowej Rady Europy o ochronie mniejszości narodowych, którą oba nasze państwa, Litwa w 2000 roku, ratyfikowały bez żadnych wyjątków. A tam wprost w zapisach, artykułach tej konwencji jest mowa o tym, że zmiany, to o czym pan prezes Związku Polaków na Litwie mówił, zmiany w prawie w jakimkolwiek państwie nie mogą być regresem prawnym, to znaczy, że nie mogą naruszać pewnego status quo, czyli praw mniejszości narodowych zamieszkujących ten kraj. To jest bardzo istotne. Ten regres prawny jest widziany gołym okiem. A zatem na to należałoby także zwrócić szczególną uwagę, no i nawet odwołać się do Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej, która jest integralną częścią Traktatu Lizbońskiego. Mam na myśli artykuł 21 i 22 tejże karty, który mówi o ochronie prawnej w Unii Europejskiej różnorodności kulturowej i językowej. Z tych instrumentów, kończąc, tych instrumentów wynikających z prawa międzynarodowego mamy bardzo wiele, trzeba je po prostu tylko zastosować. Dziękuję.